Bitcoin spadł od połowy lipca o sześć tysięcy dziewięćset dolarów, to jest dwadzieścia dwa procent. Wyprzedaż ta zatrzymała się jednak w rejonie technicznego wsparcia w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, gdzie już kilka dni temu pojawiła się reakcja popytowa. Wskutek trwających od tego czasu wzrostów notowania Bitcoina wzrosły o siedem procent. Jeżeli tylko rajd na północ będzie kontynuowany, już wkrótce za jednego Bitcoina zapłacić moglibyśmy nawet dwadzieścia osiem tysięcy sto dolarów. To tam zlokalizowany jest bowiem kolejny pułap oporu. Potencjalnych wzrostów oczekiwać moglibyśmy w najbliższym czasie także na notowaniach kryptowaluty Polygon. To tam zlokalizowany jest bowiem połowy lutego o sześćdziesiąt osiem procent, natomiast na przestrzeni ostatnich kilku dni, podobnie jak Bitcoin, odbił, wzrastając o siedem procent. Wydaje się jednak, że potencjał wzrostowy w tym przypadku jest zdecydowanie bardziej ograniczony. Wiele wskazuje bowiem na to, że notowania kryptowaluty o tickerze Matic mogą ograniczyć skalę wzrostu do technicznego oporu zlokalizowanego w rejonie pięćdziesięciu czterech centów. Pojawienie się tam reakcji podażowej mogłoby z kolei zainicjować kolejny rajd na południe w kierunku czterdziestu pięciu centów.